Okej, w ostatnim czasie było kilka rantów, przyznaję. I to nawet Netflixowych, więc jest tematycznie. I myślałem, że pominę ten film. Jakiś akcyjniak z Jessicą Albą, ale parę osób o to pytało. I obejrzałem pierwsze 5 minut, tą scenę otwierającą i stwierdziłem, nie no, <laughs> nie no. Tego się nie da przepuścić. Jakby są levele paździerzowania i to był ten, który właśnie potrzebowałem. Albo i nie potrzebowałem, zależy jak na to spojrzeć. Trigger Warning, czyli Weteranka. To film od pani Mouli Suri, która opowiada historię granej przez Jessicę Alby zdolnej komandoski, która powraca do małego miasteczka gdzieś tam jakimś, nie wiem, chyba New Mexico, Stany Zjednoczone, gdzie okazuje się, że jej ojciec nie żyje i oczywiście ktoś coś za tym stoi. To nie był wypadek w jaskini, tylko możliwe, że ktoś go zabił, bo miejscowy polityk i jacyś policjanci są umoczeni w sprzedaż broni, bo coś tam. Generalnie, spoilery, uwaga, generalnie nie ma tu nic sensu, ale żeby ja w ogóle, żeby z jakim ten film to jest stan umysłu, opowiem wam teraz, może nawet trochę pokażę, nie wiem, czy tutaj mi, wiecie, będę mógł, na tyle, ile będę mógł pokazać, pokażę. Pierwsze te dosłownie, nie wiem, no 3 minuty filmu, po prostu 3 minuty. Pamiętajcie, openingi, pierwsze sceny filmów ustanawiają jego ton, sens, klimat, czy będzie poważnie, czy smutno, jakiej jakości, jakie takie... To jest taka wasza wizytówka, to jest te pierwsze kilka zdjęć i opis na Tinderze, wiecie, o co chodzi, nie? No więc wchodzimy w samą akcję, bo oczywiście jest to film akcji, gdzie mamy pokazane Syria i jest pustynia, która wygląda jak, nie wiem, takie CGI filmów klasy B, gdzie tak nie wiem, co tu jest CGI, co jest prawdziwe, czy to ustawienie kamery, ale po prostu wygląda sztucznie, jak ten samochodzik jeden z drugim przejeżdża już od razu. No i mamy bardzo banalną scenę pozbawioną jakiegokolwiek zniuansowania, jeśli chodzi o sytuację wojenną, gdzie po prostu nasi bohaterowie jadą ciężarówką, a za nimi jadą ze dwa samochodziki strzelające do nich z jakiegoś ciężkiego karabinu maszynowego. Po czym jest przebitka na naszych i słychać dźwięki w tle, dźwięki po prostu podłożone, tak cały film ma takie klasyczne, wiecie, jakieś wystrzały i tak dalej. Później jest taka scena, jak ona walczy, bierze jakiś, coś używa jak bicza i jest normalnie dźwięk takiego bicza, full takiego Indiana Jones, wiecie, nie? Uśmiałem się, ale tutaj są dźwięki tych wystrzałów z jakiegoś ciężkiego karabinu maszynowego, podczas gdy jedyne co widzimy to jakieś takie mini refleksy, nawet nie dziurę po kulach, refleksy na metalu przy lusterku.
Jakby... <laughs> Co ty? Już na tym etapie mam takie, wait, what? Po czym Jessica Alba, no bo wiem, że jest główną bohaterką, w jakiejś arafatce z wycinką na usta, co wygląda jak jakieś wojskowe BDSM albo coś, co bym się raczej spodziewał, że spotkam na Pornhubie, wychyla się, żeby, wiecie, strzelać z powrotem, oddawać ogień, ale wychyla się pod jakimś takim kątem, że wiadomo, że nie strzela do nich za siebie, tylko gdzieś po prostu tak w stronę kamery. Chłop w tym czasie, jadąc po prostej po pustyni, miota kierownicą, jakby był w Szybkich i Wściekłych. Po czym ziomek, jej kierowca, krzyczy coś w stylu, i to jest coś, co będzie w tym filmie się powtarzać, czyli takie jakieś jakby bardzo durne AI wygenerowało one-linery typowe dla filmów akcji, dla jakiś taki jeden tekst, który musi paść, że taki, wiecie, jakiś Schwarzenegger coś takiego powiedział, wiecie, 50 lat temu w filmie. Na przykład potem pada taki tekst, jak ją przesłuchują i dostaje po mordzie po raz piąty i ona mówi, no tylko na tyle cię stać, uderz mocniej i takie, wiecie, I tutaj on rzuca taki tekst typu, no, kapnęli się, że nie jesteśmy z Caritasu. No coś takiego, wiecie, taki po prostu szkoda, żeby Tomasz Knapik jeszcze żył, to czytał. Gdzie, no wiecie, taki po prostu debilny tekst, jest jakaś strzelanina na pustyni, a on mówi, no kapnęli się, że jakby odkryli naszą przykrywkę. No ale dobra, pojawia się jakaś ekipa na wzgórzu, gdzie ziomek też rzuca ze dwa takie teksty, jakby takie, jak taki boomer starający się gadać w języku dzisiejszej młodzieży, tylko tutaj slangiem wojskowym, gdzie jakby ja nawet nie będę tego powtarzał, nawet już nie pamiętam, ale pamiętam, że się uśmiałem dalej. W każdym razie oni tam we czterech ustanawiają na tym wzgórzu, tak jakby patrzą, jak oni przejeżdżają, wiecie, tam 150 metrów przed nimi w poprzek i pada jeden strzał, jest to po prostu headshot, gdzie kamera leci za pociskiem prosto w głowę. Jakby strzał, wiecie, tak niemożliwy, jeden wykonany bez problemu, po czym już później ich w tej scenie nie ma. Dosłownie już dalej nie strzelają do drugiego samochodu nic. Wykonują jeden perfekcyjny strzał i dają scenie akcji rozgrywać się dalej. Mimo że widzieliśmy pustynię, nie było tak, że pojechali w jakieś wzgórze, nie było jakiegoś tekstu typu nie mamy już, nie wiem, nie widzimy was, nie? Nic. Po czym tamci po prostu podjeżdżają z RPGa, strzelają, nasi się wywracają i scena przeradza się w takie kuriozum, że tamci bad guy'e, którzy też takie klasyczne, gadają jakimś takim arabskim tam, nie wiem, że niby są z Syrii, prawda, jakimiś terrorystami, a mają, wiecie, arafatki, że nie widać ich ust i słychać dobrze dograny dźwięk w studio. Takie po prostu kino klasy B at its finest, no nie?
يلا بسرعة قبل ما يجوا.
I podchodzą sprawdzić tą ciężarówkę, będąc 5 metrów za nią mówi, pusta w środku. Mówię, ale skąd wiesz? Nawet nie zajrzałeś. No ale dobra, idą dalej, patrzą, kierowca nie żyje, ale tego drugiego nie ma. I dosłownie chłop podchodzi 3 metry do przodu i mówi, tam na zasadzie, zbierz broń, poczekaj, idę sprawdzić. I tak, gdzie?
Dosłownie <laughs> to, co jest tam pokazane, to jest pustynia. Znaczy, gdzie Jessica Alba się ukryła? Dosłownie scena jest nagrana na pustyni, a chłop robi 5 kroków dalej, na pustyni, gdzie wszystko widać i mówi, idę się rozejrzeć. Gdzie kurwa? Po czym oczywiście z tyłu za nim Jessica Alba tam po cichaczu kogoś tam nożem ciacha i tak sobie myślę, skoro jej giwera w formie pułapki leżała na ziemi, to nie lepiej było po prostu poczekać i ich zastrzelić. Teraz wzięła mu z noża, wzięła giwerę i znowu się schowała. Zamiast po prostu zastrzelić tego, co stał tyłem, bo poszedł jej poszukać na pustyni. No i oczywiście scena przeradza się w to kuriozum, że tam zaczynają się strzelać naokoło samochodu, gdzie on w pewnym momencie wychodzi, idzie w jej kierunku i próbuje strzelić i mu się broń zacina. Więc tam przeładowuje tego kałacha, czy nasza bohaterka, będąc 5 metrów przed nim, wychyla się i zamiast go zastrzelić, robi jakieś takie, wiecie, strzał w kosmos, żeby przejść do walki wręcz. No bo to jest Jessica Alba, która ma mieć, prawda, jestem Johnem Wickiem, pokonam go nożem, nie? Ale jakby poziom po prostu, jakby poziom wszystkiego, co się dzieje przez te pierwsze 3 minuty jest... Ja nie wiedziałem, czy ja to oglądam, czy ja teraz zmyślam. To jest jedna z tych sytuacji, gdzie kino klasy Z po prostu wychodzi, a niby mamy film, ja nie wiem, czy on jest wysokobudżetowy, ale taki, wiecie, no z Jessicą Albą, nie? Generalnie po prostu wow. Chciałbym, żebyście, jeśli mi nie wierzycie, obejrzyjcie te pierwsze 5 minut tego filmu, napiszcie mi, czy wy też to widzicie, czy ja to widziałem, czy ja tego doświadczyłem, czy ktoś mi coś dosypał gdzieś, nawet nie wiem gdzie. Czy to jest majaczenie, czy ja po prostu mam jakąś wysoką gorączkę, o co tu kurwa chodzi? I powiedzmy, że dalej, no już nie będę opisywał, wiecie, scena po scenie tego filmu, no bo to w 3 minuty zajęło mi 10 minut, ale jakby wow. <laughs> Po prostu naprawdę wow. Przede wszystkim jest to film, który jak patrzyłem na scenarzystę, mówię, jak można było coś tak tandetnie napisać, tak opartego o klisze. I patrzę na jednego z tych dwóch scenarzystów, John Brancato, napisał grę Finchera, był współscenarzystą, mam tak wow, ale napisał też Kobietę Kot, także tą 2004 Halle Berry. Jakby, jak widać, rozstrzał jest taki, że wiecie, na zasadzie czasem strzelam w okienko, a czasem nie trafiam nogą w piłkę. No w każdym razie ten film wpasowuje się w ostatnio taki, nie wiem czy zauważyliście, że każda ładna babka w Hollywood musi mieć swoje 5 minut, ale to się tyczy też facetów, oni też, każdy chciałby być Johnem Wickiem, mieć swój film akcji, a tu wchodzimy w takie... Ostatnio Jennifer Lopez robi te rzeczy, nawet niedawno na Netflixie był Atlas, gdzie też sobie troszeczkę rantowałem, ale przypomina mi się ze 2 lata temu, no jeszcze gorszy, ale na podobnym poziomie film, którego zapomniałem tytuł, ale z żoną Chrisa Hemswortha, czyli Elsą Pataki, czy jakiej tam też taki miała Interception? Jezu, skąd ja to kurwa pamiętam?
<laughs> Był na liście najgorszych filmów tamtego roku, a tamten był jeszcze taki ciaśniejszy w tym, więc jeszcze, ale takie wiecie, ona po prostu jest jednoosobowym tutaj Sylwestrem Stallone, Arnoldem Schwarzeneggerem, Johnem Wickiem, gdzie robi rozpierduchę, będąc ładną babką i to samo Jessica Alba i powiem wam szczerze, że jakby rozumiem koncept, czemu tylko faceci mają być badassami w kinie. Nie jest tu absolutnie problem, że to jest Jessica Alba, problem jest wszystko naokoło tego. To znaczy ona nie gra tutaj nic dobrze, ona ma tutaj po prostu zasięg aktorski na poziomie, ma jedną minę, jestem kobietą akcji i tyle. Ale okej, natomiast scenariuszowo, no Chryste Panie, no po prostu począwszy już jakby ta scena wprowadzająca jakby tragiczna nie była, okej, wprowadza nam, że mamy po prostu komandoskę, która później wraca do swojego małego rodzimego miasteczka, gdzie musi rozwikłać jakąś tam zagadkę śmierci bliskiej jej osoby, wykorzystując swój special set of skills. Klasyczny taki jakiś Jack Reacher, John Wick historia, trochę taka lekko, no nie wiem czy westernowa, ale wiecie, właśnie wracam na stare śmieci. No taki Jack Reacher ostatnio i to nieważne który Jack Reacher, nie? Wiecie o co chodzi, wiadomo co ona zrobi. Tego typu film czy historia widzieliśmy to już tysiące razy, bo dosłownie tysiące razy zrobione lepiej. Nie ma żadnej zagadki albo jej intrygi w tym małym miasteczku, która by była w jakikolwiek sposób przekonująca czy ciekawa. Osoby, które tam występują, jak tylko jakoś tam, jakbyśmy już mieli spoilerować, czego nawet nie będę robił, ale tam jest zamieszany w to polityk, jakiś szeryf, coś tam. Te wszystkie osoby, to co robią w trakcie filmu, nie ma absolutnie sensu, że ten jakiś super konserwatywny polityk zwraca na siebie uwagę, biorąc udział w jakichś tam przestępczościach i podpalaniu czegoś i ten... Nie ma to sensu, jakby to w jakiś sposób, po prostu nie ma to sensu, po prostu nic w tym filmie kurwa nie ma sensu, a wszystko jest tylko wymówką tego, żeby nasza bohaterka mogła mieć swoją John Wickową sekwencję akcji, co regularne 20 minut. I te sekwencje dodatkowo, to jest taka choreografia gdzieś pomiędzy John Wick, ale mamy więcej bicia się wręcz niż strzelania jednak, co jest też paradoksalne, że możecie mieć dziewczynę, która jest komandosem, jest super ładna, Jessica Alba i tak dalej, ale czy nie lepiej dać jej jednak, że ona dobrze strzela? Czy ona musi każdą scenę mieć taką, że... Tak naprawdę oglądając ten film sobie myślałem, że to, co się dzieje na ekranie, żeby miało sens, to musielibyśmy założyć, że ona jest po magicznym serum jak Kapitan Ameryka. Ona po prostu ma supermoce. Bo wszystko, co robi w tym filmie nasza główna bohaterka, to mniej więcej są sceny akcji takie właśnie jak Jack Reacher i to nie Tom Cruise, tylko ten obecny, prawda, przypakowany 110 kg mięcha, 190 wzrostu facet, plus albo taki jakiś Steven Seagal. Steven Seagal, który jest idiotą, ale przynajmniej jak w jego filmach on robił te swoje jakieś tam dziwne sekwencje fake aikido, wyginając ludziom ręce, to też był facet, co ma tam 190 wzrostu i to tak wyglądało, nie wiecie o co chodzi, wyglądało, że ma sens. Ona wygląda na 50-kilową dziewczynę, która podchodzi do facetów i dosłownie łamie im ręce na zasadzie, że łapie za rękę, robi, a ten chłop robi O Jezus! O kurwa, żebym zniszczył lampę. O Jezus Maria, ła! O Jezu, powiedz jej, rób co każe. <laughs> Takie, to nie ma sensu, chyba że sobie tak, wiecie, retroaktywnie wmontujemy do głowy, że na początku filmu ona zrobiła, prawda, sterydowy zastrzyk supermocy jak Kapitan Ameryka w pierwszym filmie, nie? Jeśli to miałoby sens wtedy, nie? Że ona podchodzi z... O Jezu! <laughs> Plus wszystkie sceny, jak ona bije tych ludzi i właśnie są takie jakieś wręcz wyginanki i tak dalej. One są nagrane, jakby to był film pod tytułem Spełniamy marzenia dziecku z nowotworem, gdzie Jessica Alba jest w tym momencie dzieckiem z nowotworem. To znaczy, ci kaskaderzy w każdej sekwencji czekają na jej kolejny ruch. Są w tym filmie takie momenty, że dosłownie ona tam kogoś łapie i ten ktoś po prostu, no to widać, wiecie o co chodzi, to po prostu widać, że ten kaskader robi i jest takie pół sekundy takiego, że ona robi i on robi o! <laughs> Po prostu jak źle można nagrać tak proste sceny, no nie? Historia jest nieangażująca, więc na zasadzie bad guy nieinteresujący, ta tajemnica, że coś się stało jej ojcu nieistniejąca. To jak ona rozwiązuje to śledztwo na zasadzie, że po prostu jedzie za takie, wiecie, puste miasteczko, trzy lokacje, ona po prostu śledzi tych ludzi, jedzie za nimi, zero jakiejś prawdziwej tam śledztwa, intrygi, czegoś. I to wszystko uzupełnione nudnymi sekwencjami akcji, które naśladują mu no, takie coś pomiędzy John Wick a Steven Seagal w latach 90., a kurwa Black Widow, w sposób, który po prostu nie ma sensu. Jest taki moment, że ona podchodzi do jakichś tam ziomków, dwóch w samochodzie po pożarze i ta sekwencja jakby wskakuje na tego pierwszego ziomka, ten drugi krzyczy: zostaw go! Próbowali ją przed chwilą zabić, mówimy o takim full, wiecie, walka na śmierć i życie, podpalanie, strzelanie. I ona go tam dosłownie otwiera drzwi, wskakuje na typa, zaczyna go dusić jakimś tam krawatem czy czymś, nie pamiętam czym, jakąś koszulką.
You killed Pop.
I bije go taka, ta dziewczyna go bije tak nieumiejętnie, tego dwa razy większego chłopa od niej.
You killed him. Hey, hey, get up!
Ten drugi krzyczy: zostaw ją, zostaw go i... Co tu się kurwa dzieje? No dosłownie... The fuck is going on? <laughs> To okej, no nie ma to sensu, no ale niech będzie, no. Jakby jest to niesamowite. Ja patrzyłem, że ten film oczywiście wyszedł, znaczy nagrali go w 2021 roku, także znowu 3 lata se przeleżał. No nie dziwne po prostu, bo jest absolutnym gównem, ale... Wow. Polecam obejrzeć ze znajomymi czysto dla beki, przewijać pomiędzy scenami akcji, bo było nudne. Naprawdę wow. Jakby powiedział George Speech Meetings. W sensie, jak źle można w 2024, no parę lat temu nagrali, ale w tych latach zrobić film akcji, jakby kopia, kopii, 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 na każdym poziomie, wykonana źle.
Chryste Panie, no 2. To jest moja ocena filmu Weteranka. <laughs> To nie jest, to powinno być paździerz warning. Jesus Christ. Czekam na wasze opinie. Powiedzcie, czy ja to zmyślam? Powiedzcie, czy ja miałem jakąś gorączkę w nocy, jakieś majaczenie, jakieś koszmary senne, mi się coś przyśniło, ja teraz włączyłem kamerę, a ten film nie istnieje. Napiszcie po prostu, bo nie wiem. Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.